Witam Was serdecznie. Jesteśmy na Szczelińcu Wielkim. Szczeliniec Wielki to jest jeden ze szczytów Korony Gór Polskich również, więc mamy to zdobyte. Teraz jest chwila zatoru. Ludzi jest mnóstwo.
Sobie zjesz, tak?
Widoki były fantastyczne.
Ale Bartek, tutaj zatrzymujemy się.
I zaczynamy schodzić z tej góry, dlatego że jesteśmy z psem, a dalej już z psem nie można iść, więc dlatego małżonki nasze z Kolą. Kola dzielnie szła przez, przez całość, o takie skały. Naprawdę jest bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Więc jesteśmy cały czas na szlaku, cały czas idziemy i cały czas będziemy
Če došli Danieli na vstup asi, bro.
zwiedzać ten teren. O, wchodzimy do takiej, widzicie? O, super, nie? Szczeliniec Wielki.
To jest napisane ucho.
Gielne. Więc schodzimy na dół sobie z Wojtusiem, wypijemy sobie na dole kawkę, gdyż alkoholu już nie pijemy dzisiaj w ogóle, ze względu na ciężki stan dzisiejszego poranka. Wspaniałe miejsce, wspaniała przyroda, można się ładnie dotlenić. Pozdrawiam Was i do zobaczenia na kolejnym szlaku.